Czy pisze pan jeszcze inne książki niż tylko przygody Gapiszona?
Czy Gapiszon ma dzieci?
A czemu on ma ciasto popieczone?
A dlaczego Gapiszon ma taki, taką czapeczkę, a nie kapelusik?
Czy dociekliwość dzieci pana zmęczyła?
Nie, bo ja mam wiele takich spotkań i dociekliwość jest taka właśnie, albo nawet większa.
A czy to właśnie dociekliwość dziecięca pana inspiruje?
Znaczy inspirują mnie dzieci jako takie, z dociekliwością i bez dociekliwości, w swoich jakichś smutkach, radościach, w jakichś e, sytuacjach zabawnych. To, to mnie inspiruje.
Czy dlatego Gapiszon, mimo że ma już pięćdziesiąt lat, to cały czas tak wygląda młodziutko?
No chyba tak, bo właśnie z tej inspiracji, o której mówiliśmy przed chwilą, dzięki temu zachowuje młodość i to taką, powiedziałbym, dość wczesną.
Lubicie Gapiszona?
Tak, jest bardzo, właśnie mi się to podoba, że jest ciągle, ma, jest, już ma dużo lat, a jest ciągle taki mały. Właśnie mi się to w nim podoba, że, że nie rośnie, ale jest ciągle młody.
Ma różne fajne przygody.
On taki miły, dobry chłopiec, pomaga wszystkim, uratował Toruń, te pierniczki upiekł. Ma pomysły po prostu dobre.
A sama nazwa co oznacza, jak sądzisz?
No raczej, że jest taki gapa, że, że nie, nie, nie przestrzega, nie pamięta o czymś, nie wiem.
No jest fajny, ma fajne przygody.
bo ma fajne
I co jeszcze?
No i taka No właśnie
zbiera odznaki.
Lekko się to czyta.
Fajną czapkę ma.
Fajną, <laughs> fajną czapkę.
I odznakę z piernika.
No i odznakę z pierników, to najważniejsze. I wtedy nieważne, że był, no.
Dlaczego Gapiszon to taki bohater rodzinny?
Ponieważ przez wszystkie pokolenia jest gościem w naszym domu.
Czy pani czytała Gapiszona?
Tak, oczywiście.
Ile masz teraz lat?
Sześć.
Sześć. To w dwa tysiące szesnastym roku będziesz miała mm, sześć plus siedem to jest czternaście.
czternaście. Nie, trzynaście.
trzynaście. To wpisujemy.
Umiesz pisać trzynaście?
No to wpisuj.
No to proszę.
No.
Jeden. Trzy.
Ładną masz czapeczkę, Gapiszonie.
Czapeczka jest ładna, szykowna, modna, no i cieplejsza niż kapelusik, a jak na kogoś, kto się urodził w listopadzie, to ważne, żeby mieć ciepło na głowie.
Czy Gapiszon jest dzisiaj tutaj z jakąś misją?
Gapiszon jest tutaj z misją taką, żeby porozmawiać trochę z dziećmi o tym, co będzie, co będzie w przyszłości, a ważnym rokiem dla nas jest rok dwa tysiące szesnasty, bo w tym roku, mamy nadzieję, Toruń będzie europejską stolicą kultury. Chcemy o tym dzieciom opowiedzieć, no i zastanowić się, ile te szkraby dzisiejsze będą miały lat w dwa tysiące szesnastym roku. Stąd te nasze małe chorągiewki, które wypisują tutaj dzieci.
Na zaproszenie Torunia, Urzędu Miasta Torunia, który skierował się też z taką propozycją do Bohdana Butenki jako ilustratora, pan Bohdan Butenko wymyślił całkowicie samodzielną opowieść związaną z legendami toruńskimi. My oczywiście wspieraliśmy go w poszukiwaniu takiego, takich motywów toruńskich, które byłyby ważne dla tej historii, które mogłyby być szczególnie jakieś istotne dla dzieci, ale od, całkowicie od scenariusza po ilustrację Bohdan Butenko wymyślił wszystko. Nie ukrywam, że w bardzo krótkim czasie ta książka powstała. To jest taki, taka nasza tajemnica, że udało nam się to zrobić, ale naprawdę to było niezwykłe zdarzenie, że ona się zrodziła tak szybko i z tak, myślę, że dużym sukcesem.
Czy ma pan jeszcze jakieś pomysły na nowe przygody Gapiszona?
Proszę panią, to Gapiszon ma pomysły na przygody, ja je tylko rysuję.
A ile w Gapiszonie jest pana? Albo odwrotnie.
No to, ale przeliczając na co? Na farbę czy na, na papier?
Na osobowość.
Na osobowość. Bo ja wiem, to już pozostawiam do odczytania moim czytelnikom czy oglądaczom raczej, bo samemu mi jest bardzo trudno na ten temat coś powiedzieć.